No siema widzowie, w tle leci standoff i muszę się wam wytłumaczyć, dlaczego mnie nie było ogólnie tyle czasu, bo już dawno nie nagrywałem na serio. Cześć wam widzowie. Zostawcie łapkę w górę i suba, jeżeli chcecie więcej filmów, bo wracamy do regularnego nagrywania na serio. E, teraz tak, e, za niedługo wleci vlog jakiś tam z Kubą. E, dzisiaj wlatuje ten odcinek właśnie, dlaczego mnie tak nie ma, dlaczego rzadko w ogóle nagrywam, co nie? No i powiem wam tyle. Rzadko nagrywałem, ponieważ po prostu już mnie to jakby wykańczało, w sensie nie chciało już mi się nagrywać coś takiego. Teraz jest dobry vibe i mam nadzieję, że to wszystko po prostu powróci. Będą też reelsy, jeżeli byście chcieli. Mm, może nie teraz, ale będą na pewno reelsy. Yy, powróci, powrócą vlogi z nutami, trochę przestanę, tak w sensie będę robił, ale rzadko, co nie? Yy, no i co ja wam powiem? Po prostu będzie teraz zajebiście, mam nadzieję. Yy, powróci Minecraft, będziemy robić Minecraft, ale będą streamy, ale tak myślę, że za niedługo dopiero, bo teraz to akurat nie mam czasu. Yy, na pewno w wakacje dużo się pojawi rzeczy. Będzie może jeszcze Brawl Stars, jakbyście chcieli, Roblox, yy, jakieś tam rzeczy, nie wiem, mm, co chcecie po prostu. Ja dam na społeczności tam, yy, co byście chcieli i to nagramy po prostu, co nie? Mam nadzieję, że wam się to po prostu wszystko spodoba, że wracamy tutaj. Będzie standoff na pewno. O kurde, dobra. Będzie standoff, tak. I będzie dużo się działo, więc co ja wam powiem? Po prostu zostańcie na dłużej, a na pewno się nie zawiedziecie. Yy, no i co? Mm, co jeszcze będzie w sumie? Z ważnych rzeczy to takie... No nie wiem, Roblox, Minecraft. Oj, oj, oj. To co chcecie po prostu i tyle. Ym. Dobra. Mm. Nie było mnie, bo się wykończyłem yy, z YouTube'em i no... Wracamy. Mam nadzieję, że też po prostu będzie dużo tutaj osób, które będzie wspierało to. Ja mam nadzieję, że też w ogóle już będzie mi się chciało nagrywać, co nie? I po prostu może nawet daily jakiś zrobimy, ale to tak w późniejszym etapie, wiecie? Ym, będzie Minecraft kreatywny, Minecraft Survival, Minecraft, yy, ale Minecraft speedruny może będą, Minecraft Manhunty też. Yy, Boże, będzie dużo rzeczy na pewno.
Znaczy może nie będzie, że Realmsy, ale serwer, który będzie stał na Javie i na tym yy, Bedrocku, wiecie? Po prostu, który będzie stworzony do Bedrocka i Javy, co nie? No. A to co? Ja się żegnam z wami i pozdro.